Green Barley Plus to numer jeden wśród produktów zawierających młody zielony jęczmień. Wyciąg z tej rośliny jest naturalnym specjalistą w dziedzinie odchudzania, kompleksowo wspomaga redukcję i utrzymanie prawidłowej masy ciała, przyspiesza metabolizm, redukuje ilość trzewnej tkanki tłuszczowej i zmniejsza wielkość komórek tłuszczowych. Zawarte w młodym jęczmieniu fruktany i fruktooligosacharydy sprzyjają wzrostowi korzystnej mikroflory jelit. Wysoka zawartość błonnika ogranicza apetyt. Witaminy, składniki mineralne i enzymy wspomagają trawienie i usuwanie z organizmu toksyn, wspomaga spalanie tkanki tłuszczowej, zwalcza celulit. Preparat korzystnie wpływa na układ krążenia, obniża wchłanianie cholesterolu, poziom triacylogliceroli i złego cholesterolu LDL, jednocześnie powodując wzrost korzystnej frakcji HDL. Zmniejsza także powierzchnię zmian miażdżycowych w naczyniach krwionośnych. Green Barley Plus wykazuje silne właściwości detoksykujące. Młody zielony jęczmień usuwa toksyny, w tym metale ciężkie. Taki efekt można uzyskać dzięki chlorofilowi, beta-karotenom, cynkowi, miedzi, które wzmacniają procesy metaboliczne i detoksykację wątroby. Eliminacja celulitu. Zawarty w zielonym jęczmieniu chlorofil przyspiesza metabolizm tłuszczu, dzięki temu pozwala pozbyć się tłuszczu z trudnych miejsc. Świetnie radzi sobie z celulitem i wygładza powierzchnię skóry. Green Barley Plus to produkt najwyższej jakości, zawierający tylko naturalne i oryginalne składniki pochodzące ze sprawdzonych źródeł.